Serdecznie witam. Witam w ulubionym temacie. Bardzo lubicie wzmacniać swoją obfitość, swój stosunek do pieniędzy i dbać o swoje bogactwo. Więc we wtorek miniony wróciliśmy po dłuższej przerwie do tematyki z tym związanej, czyli z obfitością i bogactwem. We wstępie do tej wtorkowej pogaduchy wymieniam wszystkie hasztagi cyklu, który warto przesłuchać, który właśnie jest na ten temat. Warto go też przerobić. A resztę, co nie jest wymienione w hashtagach, to jest podlinkowane w opisie do tej pogaduchy z hashtagiem sto pięćdziesiąt trzy. Bardzo zachęcam do zajrzenia do tego materiału, bo tam w gruncie rzeczy cały temat jest wyczerpany. Dzisiaj natomiast będzie medytacja, w której pozbędziemy się wpojonych nam w procesie wychowawczym schematów na temat bogactwa. Będziemy mogli też wysłać jedną intencję własną, osobistą obfitości, a wszystko to okrasimy wybaczaniem i wdzięcznością. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o nas, to bardzo proszę. Emporio Life to naprawdę fajny kanał i tu pod tą publikacją zajrzyj, tam w linkach, w opisach, a i w społeczności dowiesz się o nas więcej. A teraz posłuchaj. Wiesz już, że nasz świadomy umysł myśli i wyciąga wnioski. Podświadomy zaś umysł akceptuje wnioski jako przekonanie. Twórczy umysł, czyli nadświadomość, przyjmuje przekonanie jako instrukcję i ją urzeczywistnia. Przypominam, że świadomość nie ma kontaktu z nadświadomością, potrzebuje więc pośrednictwa podświadomości i z nią w tej medytacji głównie pracujemy. Podświadomość, jak i nadświadomość niczego nie analizują. Co wrzucisz do podświadomości, nadświadomość realizuje. To jest potęga medytacji. Mam nadzieję, że to jasne i że to zachęca ciebie do pracy z twoją trójcą umysłu, bo to zaiste święta trójca.
Usiądź lub ułóż się wygodnie. Zanim przejdziesz w stan głębszego relaksu, przypomnij sobie swój cel w drodze do bogactwa, który w trakcie medytacji zamienimy na intencję. Masz teraz chwilkę, żeby sobie uzmysłowić, co to jest. Niech to będzie cel ambitny, ale niekoniecznie odjechany. To ma być taki, w który wierzysz, taki twój osobisty, taki, który potrafisz sobie wyobrazić. Mamy to? Niech to koniecznie będzie coś, czego skutek z łatwością sobie wyobrazisz. Mam nadzieję, że znajdujesz się już w komfortowej dla siebie pozycji i jesteś odprężony. Jeśli nie, to znajdź teraz wygodne miejsce. Ułóż się, bądź usadow wygodnie. Słuchasz mojego głosu i cieszysz się na ten moment, kiedy dasz sam sobie dostatnie i komfortowe życie. Licząc za chwilę ze mną w duchu, oczyścisz się z tego, co przy tym jest ci zbędne. Każdy łagodny wydech, który zrobisz, napełni cię wiarą, siłą i mocą, pogłębiając kontakt z twoją podświadomością. Bo robiąc wydech, pozbywasz się złych myśli i wątpliwości, a przy każdym wdechu poczujesz ulgę, radość, spełnienie. A teraz licz proszę ze mną od dziesięciu do jednego. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Panuje teraz w tobie spokój i odprężenie. Lubisz taki błogostan. Leżysz bądź siedzisz wygodnie, słuchasz mojego głosu i uzdrawiającej muzyki dochodzącej z oddali. Jest w tobie spokój. Oddychasz nieskończoną, łaskawą dla ciebie energią kwantową i czujesz, jak radość i bogactwo cię wypełnia.
Poprzez kolejne, spokojne, normalne oddechy pozwól ciału poczuć tą energię w sobie. Pozwól też ciału poczuć bogactwo i wdzięczność. A jeśli jeszcze nie zamknąłeś oczu, to zrób to proszę teraz. Nadal oddychasz naturalnie i bez wysiłku. Energia płynie. Napełniasz się życiem i bogactwem. Pozwól poczuć ciału energię w sobie. Relaksujesz umysł. Twój umysł w pełni się relaksuje. Relaksuje się twoja świadomość. Twoja świadomość staje się wolna i nieskrępowana. A grawitacja przyjemnie ciąży w twoim ciele. Oddając się jej, uwalniasz napięcie. Najpierw z nóg, potem z bioder, z brzucha, z pleców, barków, z rąk i z karku. Odpręża się także skóra na twojej głowie. A teraz wracamy do twojego celu w drodze do osobistego bogactwa. Pomyśl jeszcze raz o celu, bo zaraz zamienimy go na intencję. Cel wystarczy, jak poczujesz w głębi serca i dobrze wyrazisz w prostych, krótkich słowach, a już stanie się intencją. Zrób to teraz. Poczuj, jak to jest, gdy dotykasz tego spełnienia. Poczuj to. Znajdujesz się w komfortowej i bezpiecznej przestrzeni kwantowej i masz w sobie gotowość, by zanurzyć się w dostatku, określając swoją najważniejszą intencję. Teraz jest miejsce na jej wypowiedzenie. Poza twoją osobistą intencją, dzisiejszym motywem przewodnim będzie uruchomienie przepływu energii dostatku i pieniędzy z jednoczesnym uwolnieniem wszelkich latami nagromadzonych przeszkód. Odpuścisz wszystko, co ci nie służy i przywrócisz pierwotne, dobre ustawienia w swoim wszechświecie. Zrobimy taki reset. Teraz proszę, rozluźnij się jeszcze bardziej. Oczy masz zamknięte. Słuchasz muzyki płynącej z oddali.
Skupiasz się na towarzyszeniu moim słowom. Czas i przestrzeń są umowne, a to teraz jest właściwy czas i właściwa przestrzeń, aby przenieść swoją świadomość do momentu, w którym spełnia się twoja intencja. Udajesz się do upragnionego, spokojnego i dostatniego przeznaczenia. Teraz wyobraź sobie, jak twoja intencja się spełnia. Bądź reżyserem tej chwili. Odtwórz pod powiekami film z tego momentu. Jesteś radosny? Szczęśliwy? Może ktoś ci gratuluje? Kto cieszy się razem z tobą? A jak jesteś ubrany? Zobacz efekt spełniającej się intencji. Teraz masz na to czas. To bardzo ważny moment, byś teraz ujrzał i poczuł szczęście, które cię ogarnia z powodu spełnienia twojej intencji. Jesteś bogaty, żyjesz w obfitości. Stać cię na wszystko, co potrzebujesz. Poczuj tą radość spełnienia. Wyreżyseruj ten moment radości. Aby dopełnić i utrwalić tą manifestację intencji, oczyścisz wszystkie swoje centra energetyczne, robiąc miejsce na nowe spełnienia. Płyniesz w związku z tym teraz od czakry podstawy, czyli korzenia, znajdującej się w okolicy dolnej końcówki kręgosłupa, wraz z kolorem czerwonym poprzez kolor pomarańczowy czakry sakralnej, która znajduje się tuż poniżej pępka. Obie te czakry potraktuj szczególnie uważnie, bo to one odpowiedzialne są za twoją zasobność i bogactwo. A więc jeszcze raz. Czerwona podstawa i pomarańczowe sakrum. I płyniemy od czerwieni podstawy poprzez kolor pomarańczowy czakry sakralnej aż do czakry żółtej splotu słonecznego, a stąd do zieleni czakry serca. To tu czujesz to spełnienie i bogactwo. I stąd przechodzisz do błękitu czakry gardła, a stąd do koloru indygo czakry trzeciego oka, by stąd wznieść się do fioletu czakry korony i dotrzeć do bieli czakry aury. Tu zatrzymujesz się na chwilę.
I respektujesz wszystkie swoje miejsca mocy, usuwając jednocześnie wszystkie blokady z przeszłości. Dotarłeś do białej poświaty czakry aury i zakotwiczasz w niej swoją energię bogactwa. Czakra aury powoduje, że energia bogactwa powoli spływa po twojej aurze w dół, otaczając cię z zewnątrz bogactwem, aż dotyka ziemi. Tu uziemnia się, co powoduje, że te energie bogactwa się utrwalają i umacniają. Wszystko w tobie staje się wolne od obciążeń przeszłości. Wymazaliśmy wszystkie wpojone ci w procesie wychowawczym przesądy na temat bogactwa. Jesteś wolny od ograniczeń i złych myśli. Pozwalasz sobie, sam sobie teraz pozwalasz na obfitość i bogactwo. Tylko ty o tym decydujesz. A teraz jeszcze raz policzymy razem od dziesięciu do jednego. Tym razem licząc, wyobrażaj sobie, że każda cyfra wiruje. dziesięć. Zobacz, jak okręca się wokół swojej osi. To przyspiesza, to zwalnia. dziewięć też się kręci. Tak samo jak reszta. Osiem. Zobacz, jak się kręci. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. Leżysz bądź siedzisz wygodnie, z oddali dochodzą do ciebie relaksujące dźwięki muzyki. Słuchasz mojego głosu i uwalniasz się od cieni przeszłości. Ja mówię w twoim imieniu, ale możesz mi wtórować. Mówię w twoim imieniu. Wybaczam sobie, że przyjąłem kiedyś złudne wzorce. Uwalniam je. Pozbywam się ich teraz. Od teraz mam do siebie zaufanie. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Od tego momentu karmię moją podświadomość wyłącznie energią obfitości, radości, dobra, bogactwa i wdzięczności. Jestem autorem swojego losu.
Wysyłam intencje, ilekroć tego potrzebuję i przyglądam się im, jak się szczęśliwie manifestują. Jestem szczęśliwym dzieckiem wszechświata. Czerpię z wszechświata pełnymi garściami. Pozwalam sobie na to, by żyć dostatnio, wygodnie i wręcz bogato. Wiem, że wszechświat jest przepełniony dobrem i bogactwem i mogę z tego czerpać. Dobrze i mądrze jest być bogatym. Otaczają mnie wyłącznie życzliwi ludzie. Mądrze i z wielką wyrozumiałością dla samego siebie kontroluję swoje myśli. Oczekuję wyłącznie dobra i dostatku. Karmię moją podświadomość tylko dobrymi, życzliwymi i radosnymi myślami, a ona odwdzięcza mi się, wysyłając je do nadświadomości. Moja osobista trójca mocy, czyli świadomość, podświadomość i nadświadomość, służą mi mądrze, prowadząc do szczęścia i obfitości. Jestem wdzięczny za obfitość, która codziennie pojawia się w moim życiu. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wpuszczam do mojego życia wszystko, co dla mnie cenne, łącznie z bogactwem, zdrowiem i radością. I w ten sposób staję się spełnioną osobą, która z łatwością manifestuje swoje intencje. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja, a z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Jestem ukochanym dzieckiem wszechświata i czerpię z jego bogactwa pełnymi garściami ku własnemu zadowoleniu i zadowoleniu moich bliskich. Nadal towarzyszy Ci mój głos, a Ty jesteś tu cały czas w drodze do spokojnego, radosnego i bogatego życia. A potrzebny nam do tego pełnego przeżycia jest jeszcze wybaczenie, bo to potęga pomagająca ci uwolnić przeszłość. Kiedy obwiniasz innych, oddajesz im swoją moc. A jak oddajesz moc, to po prostu jesteś słaby. I to przecież zbędne. Pamiętaj, że wybaczasz bez konieczności akceptacji tego, co się wydarzyło. Ja teraz nadal będę mówić w twoim imieniu, ale możesz mi wtórować. Przeszłość jest za mną, więc nie ma żadnej mocy. Moje myśli w tym momencie kreują moją przyszłość, dlatego są one pozytywne. Daję sobie wolność poprzez uwolnienie przeszłości i wejście z radością w przestrzeń tu i teraz. Wybaczam. Wybaczam i przez to uzdrawiam swoje życie. Każdy dzień daje nowe możliwości. Wybaczam teraz, tu powiedz komu. Lub co. Lub jedno i drugie. Wybaczam. Wczoraj minęło, a dzisiaj jest pierwszy dzień mojej przyszłości, wolnej od obciążeń, bo wybaczam. Jeszcze raz powiedz, komu wybaczasz. Dzisiaj z łatwością wybaczając, usuwam wszystkie stare, negatywne wzorce. Wybieram nowe, lepsze sposoby myślenia i życia. Wybaczam teraz wszystkim, przez których zostałem skrzywdzony i wykorzystany i oszukany. Wybaczam wszystkim, od których nie dostawałem tego, czego od nich oczekiwałem. Wybaczam wszystkim, którzy mnie skrzywdzili w jakikolwiek sposób, a w szczególności wybaczam wszystkim, którzy w procesie wychowawczym wywarli na mnie szkodliwy wpływ, który odbił się brakami w moim życiu. Nie zawsze otrzymywałem to, co chciałem. Odpuszczam im teraz. Zwracam im wszystkim wolność. Uwalniam się od poczucia skrzywdzenia z ich strony.
Wybaczając i odpuszczając, uwalniam się od podtrzymywanych w sobie schematów krzywd i zranień. Wybaczając, wracają wolność absolutnie wszystkim, przez których czułem się skrzywdzony. Uwalniam ich od dalszego destrukcyjnego wpływu na mnie. Wybaczam im, że mnie nie wspierali i utwierdzali w moim negatywnym myśleniu. Opuszcza mnie konieczność karania samego siebie i krytykowania siebie za jakiekolwiek czyny. Wybaczam wszystkim, którzy mnie ugruntowali w mojej bezsilności i bezradności. To już historia. Wybaczam wszystkim, którzy mnie wykorzystali w imię miłości i przyjaźni. Wybaczam im, że mnie wykorzystali, bo mam świadomość, że pozbawieni byli innych możliwości. Wybaczam im i im współczuję. Wybaczam sobie, że dzięki nim zaniżałem własną samoocenę. Pozwalam sobie być sobą i odczuwać to, co sprawia mi przyjemność. Pozwalam sobie być odpowiedzialnym jedynie za siebie. Teraz wiem, że jestem bezpieczny i nie mam czego się bać. Już teraz wiem, że świat mi sprzyja w realizacji moich sukcesów. Zawsze wiem, czego chcę i zawsze osiągam to, co sobie zaplanuję, odrzucając presję i manipulację otaczających mnie ludzi. Otwieram się teraz w pełni na miłość, radość i szczęście. Cieszę się tym i jestem wdzięczny, że kontroluję moje myśli i emocje. To daje mi ogromną siłę. Moje ciało, emocje i umysł należą wyłącznie do mnie. Kocham i akceptuję siebie w pełni, w pełni i całkowicie. Jestem wdzięczny za to, że jestem wolny i mogę stawić czoło wszystkim problemom i stanowić o sobie. Jestem wdzięczny za uwolnienie się od potrzeby bycia ofiarą. Jestem wdzięczny za umiejętność wybaczania i akceptuję siebie jako istotę kochającą i twórczą. Wycofuję swoją energię z przeszłości. Uwalniam się od wszystkich związanych z przeszłością emocji oraz poczuciem braku, wszelkiego braku i wszelkich ograniczeń.
Tworzę swoje życie na nowo, bez obciążeń przeszłości. Wybaczanie i wyrażanie wdzięczności uwalnia mnie za każdym razem, gdy to robię. Życie się mną opiekuje. Odczuwam spokój i harmonię we wszystkim, we wszystkim, co robię. Otwieram się na sukces w każdej sferze. Mój oddech jest spokojny i równomierny, a moje myśli są skupione i zrównoważone. Jestem wdzięczny, gdy od rana mogę otworzyć oczy i cieszyć się dniem. Cieszę się wewnętrznym spokojem, który mnie otacza. Z ufnością i spokojem czekam na to, co przyniesie mi przyszłość. Koncentruję się na spokojnym i harmonijnym stylu życia. Jeszcze raz wypuszczam i wymazuję z umysłu wszelkie myśli i emocje, które przeszkadzają mi w osiągnięciu spokoju, a w zamian otwieram się na wsparcie i przepływ energii od wszechświata. Wybieram spokój umysłu i pozostaję w stanie wewnętrznego spokoju, co pozwala mi osiągnąć wszelką obfitość i bogactwo. Czuję się komfortowo, bo rozpuściłem wszelkie ciężary. Uzyskałem spokój, bo zmieniłem stare schematy na nowe dobro. Wybaczyłem i jestem wdzięczny za to odrodzenie. A teraz powtarzaj za mną. Jestem kimś wyjątkowym. Jestem szczęśliwy, zdrowy, radosny i bogaty. Odnoszę sukcesy i wszyscy mnie kochają. Wiem, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Doceniam to, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Cieszę się z tego, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Jestem wdzięczny za to, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja.
A teraz, jeśli chcesz wrócić do stanu pełnej świadomości, policz sobie od jednego do pięciu. Od jednego do pięciu. I na dowód powrotu do tu i teraz pstryknij energicznie palcami. Albo odpoczywaj dalej. I niech nam się darzy. Amen.